Jeśli ja mam coś powiedzieć na temat tego niesamowitego kampu, powiem krótko. Jest to kamp, na którym nie tylko uczymy się technik, konkretnych technik inwestycyjnych, jak otwierać pozycje, jak tymi pozycjami zarządzać, jak wyłapywać najlepsze miejsca do zawierania transakcji na wykresie, ale oprócz tego sam prowadzący Birger Schäfermeier pokazuje to na żywym rynku, na żywym koncie, grając prawdziwymi pieniędzmi. Podczas tych pięciu dni, na których Birger pokazał praktycznie swój cały warsztat i pokazał kilkanaście swoich transakcji, które oczywiście można było obserwować w momencie, kiedy on brał te transakcje z rynku. Widzieliśmy, jak te transakcje prowadził, jak te transakcje zamykał. Uczestnicy mieli możliwość również podążania za tymi transakcjami i robienia ich na własnych kontach. Wielu uczestników, którzy przyjechali tutaj, mieli już wcześniej pozakładane konta, oczywiście konta, na których mieli zdeponowane pieniążki i po dwóch dniach, w trzeci dzień, dokładnie w środę, zaczęli inwestować pieniądze według strategii, które pokazał prowadzący podczas pierwszych dwóch dni. Wiele strategii bardzo udanych, wiele udanych transakcji, oczywiście konta na plus. Aktualnie mamy piątek w tym momencie i jeszcze przed końcem tego wyjazdu prowadzimy transakcje. W tym momencie na moim koncie świeci się tysiąc osiemset dolarów, transakcja prowadzona od wtorku na dolarze kanadyjskim. Także bardzo udana transakcja, udany wyjazd i polecam wszystkim, którzy chcą zobaczyć prawdziwy live trading, i który jest prowadzony na koncie o wartości jednego miliona euro. Musicie być na takim kampie, serdecznie Was zapraszam.